Na komunii wnuczki kazali mi zmywać. Zapłaciłam za salę i poprosiłam o mikrofon, a słowa, które wtedy wypowiedziałam, zmieniły wszystko między nami na zawsze. Pamiętam dokładnie moment, kiedy moje serce zatrzymało się w piersi. Stałam w kuchni mojej synowej, z rękami po łokcie w mydlinach, patrząc przez okno na eleganckich gości pijących szampana w ogrodzie. Moja ośmioletnia wnuczka Zuzia, w białej sukience jak anioł, biegała między dorosłymi. Jej śmiech niósł się przez otwarte drzwi. To był jej dzień. Dzień jej pierwszej Komunii Świętej. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. A ja zmywałam naczynia. 4 godziny wcześniej przekazałam Agnieszce, mojej synowej, czek na 12 tysięcy złotych. Cała suma za wynajęcie sali w hotelu Paradise, za catering, za kwiaty, za wszystko. Wszystko, co miało uczynić ten dzień wyjątkowym dla Zuzi. Czek z moich oszczędności, z pieniędzy odłożonych przez lata pracy jako nauczycielka, z każdej złotówki zaoszczędzonej na czarną godzinę. Kiedy się uśmiechała, przyjmując ode mnie kopertę, pomyślałam, że wreszcie będziemy rodziną. Że po latach chłodu między nami, po wszystkich niedomówieniach i ukłutych spojrzeniach, ten dzień nas zbliży. Mój syn Tomek objął mnie wtedy ramieniem i szepnął, że jestem najlepszą babcią na świecie. Jak bardzo się myliłam. Pierwsze uderzenie przyszło, gdy wszyscy usiedli do stołu. Agnieszka rozglądała się po sali, sprawdzając, czy wszystko jest perfekcyjne. Kwiaty ustawione symetrycznie, sztućce błyszczące, szklanki bez plam. Jej wzrok zatrzymał się na mnie, kiedy sięgałam po krzesło przy głównym stole, przy rodzinie. Nie powiedziała nic. Po prostu pokręciła głową i wskazała palcem na mały stolik w rogu sali. Stolik dla dwóch osób, ustawiony tak daleko od reszty gości, że czułam się jak wygnanka. Moje policzki zapłonęły wstydem, ale usiadłam tam, gdzie mi kazała. Mówiłam sobie, że to nieporozumienie, że zaraz ktoś zauważy błąd i mnie przesadzi. Przecież to ja płaciłam za tę salę. To moja wnuczka miała dziś swój wielki dzień. Ale nikt nie przyszedł mnie przesadzić. Siedziałam sama przy tym stoliku, obserwując, jak moja rodzina śmieje się przy głównym stole. Tomek nawet na mnie nie spojrzał. Zuzia pomachała mi raz, ale Agnieszka szybko odwróciła jej uwagę w inną stronę. Drugie uderzenie przyszło, gdy kelner zaczął podawać przystawki. Wszystkie stoliki otrzymały eleganckie talerze z łososiem i kanapkami. Kieliszki zostały napełnione szampanem. Ja czekałam. I czekałam. Kelner minął mój stolik, nie zatrzymując się nawet na sekundę. Serce biło mi tak głośno, że byłam pewna, iż wszyscy je słyszą. Podniosłam rękę, próbując zwrócić jego uwagę, ale on już był przy następnym stole. Próbowałam złapać wzrok Tomka, ale on był zajęty rozmową z kuzynami, śmiejąc się z jakiegoś żartu. Trzecie uderzenie, najboleśniejsze, przyszło po głównym daniu.
Agnieszka podeszła do mojego stolika. Jej twarz była maska uprzejmości, ale w oczach miała coś zimnego, niemal triumfalnego. Powiedziała mi, że kuchnia ma problem z naczyniami, że wszystkie zmywarki są zapchane, że potrzebują kogoś, kto pomoże. Spojrzała na mnie wyczekująco, jakby to była najpewnalsza rzecz na świecie, że to ja powinnam wstać od tego pustego stolika i iść zmywać talerze. Moje ręce drżały, kiedy wstawałam. Nie z wściekłości, jeszcze nie. Z szoku. Z niewiary, że to dzieje się naprawdę. Że kobieta, której przekazałam 12 tysięcy złotych 4 godziny wcześniej, teraz każe mi zmywać naczynia na komunii mojej własnej wnuczki. W kuchni było gorąco i tłoczno. Kelnerzy biegali tam i z powrotem, niosąc brudne talerze i kieliszki. Jeden z nich, młody chłopak z piegami, spojrzał na mnie ze współczuciem, gdy zaczęłam zakasywać rękawy eleganckiej bluzki, którą kupiłam specjalnie na tę okazję. Mydliny były zbyt gorące, przypaliły mi dłonie, ale nie przestawałam. Zmywałam talerz za talerzem, kieliszek za kieliszkiem, podczas gdy za ścianą moja rodzina świętowała bez mnie. Słyszałam śmiech, oklasknięcie, gdy ktoś wygłaszał toast. Pewnie Tomek mówił o tym, jak jest dumny z Zuzi, jak cieszy się, że cała rodzina mogła się zebrać w tym wyjątkowym dniu. Cała rodzina oprócz babci, która w tym czasie czyściła resztki ich kolacji. Łzy mieszały się z mydlinami. Gorące, gorzkie łzy, które spływały mi po policzkach i kapały do zlewu. Czułam się jak służąca we własnej rodzinie. Gorzej niż służąca. Służącą przynajmniej płaci się za pracę. W pewnym momencie do kuchni weszła Zuzia. Jej biała sukienka była teraz poplamiona sokiem i ciastem, twarzyczka rozanielona od słodyczy i uwagi. Zobaczyła mnie przy zlewie i jej buzia wykrzywiła się w zdziwieniu. Zapytała, dlaczego babcia zmywa naczynia zamiast bawić się z nią. Dlaczego nie jadłam tortu. Dlaczego płaczę. Nie wiedziałam, co jej powiedzieć. Jak wytłumaczyć ośmiolatce, że jej mama upokorzyła jej babcię w najgorszy możliwy sposób? Jak powiedzieć dziecku, że rodzina potrafi być okrutna bez powodu? Uśmiechnęłam się przez łzy i powiedziałam, że babcia tylko pomaga, bo lubi pomagać, że zaraz się skończy i będziemy mogły potańczyć razem. Ale gdy Zuzia wyszła, coś we mnie pękło. Nie była to eksplozja gniewu. To było coś zimniejszego, głębszego, jak pęknięcie w lodzie, które zaczyna się małe, ale rozchodzi się, aż cały tafle rozłamie na kawałki. Stałam w tej kuchni z rękami czerwonymi od gorącej wody, patrząc na stertę brudnych talerzy i poczułam, jak coś w mojej piersi kamieni się. Twardnieje. Zamienia się w coś zimnego i ostrego, co będzie ze mną już na zawsze. 12 tysięcy złotych. 12 tysięcy złotych, które przekazałam z uśmiechem, myśląc, że robię coś pięknego dla mojej wnuczki. A skończyło się tym, że stoję w kuchni jak pośledni sługus, zmywając naczynia dla ludzi, którzy nie potrafili nawet spojrzeć mi w oczy, gdy mnie upokarzali. Tomek, Mój syn. Mój jedynak, którego karmiłam, przewijałam, na którego zarobiłam na studia, pracując w trzech miejscach jednocześnie. Siedział tam w sali, której wynajęcie opłaciłam, i pozwalał swojej żonie traktować mnie jak pomoc domową. A może nie tylko pozwalał? Może to był ich plan od początku. Ta myśl uderzyła mnie jak pięść w żołądek. Może od momentu, gdy zaoferowałam, że pokryję koszty komunii, planowali to wszystko. Może śmieli się ze mnie, gdy podpisywałam czek. Może myśleli, że stara, samotna babcia będzie wdzięczna za każdy okruch uwagi, nawet jeśli oznacza to upokorzenie. Skończyłam zmywanie o 10 wieczorem. Wszyscy goście wyszli już do domu, niosąc ze sobą piękne wspomnienia z komunii małej Zuzi. Ja miałam tylko mokre ręce i plamę na bluzce od mydlin. Agnieszka nawet mi nie podziękowała. Tomek podszedł do mnie, gdy zbierałam torebkę, gotowa do wyjścia. Przez sekundę myślałam, że może w końcu powie coś, co wyjaśni tę sytuację, że przeprosi za nieporozumienie, że przytuli mnie i powie, że jest mi wdzięczny za wszystko, co zrobiłam. Zamiast tego dał mi 20 złotych. Powiedział, że to za pomoc w kuchni. 20 złotych. Za 4 godziny pracy. Po tym, jak opłaciłam całą imprezę, patrzyłam na ten żałosny banknot w mojej dłoni i czułam, jak ostatnie resztki ciepła do mojego syna gasną. Jak miłość, którą nosiłam w sercu przez 42 lata jego życia, zamienia się w coś zimnego i twardego. Nie wzięłam tych pieniędzy. Położyłam je na stole i wyszłam, nie mówiąc ani słowa. W domu siedziałam w kuchni do 3 nad ranem, wpatrując się w rachunek za salę. 12 tysięcy złotych. Podpisałam kontrakt jako organizator imprezy. Technicznie rzecz biorąc, to ja wynajęłam tę salę. To moja impreza. I wtedy mi się pomysł. Następne tygodnie mijały w dziwnej, zimnej ciszy. Tomek dzwonił raz dziennie, jakby nic się nie stało. Opowiadał o pracy, o planach na wakacje z rodziną. Nigdy nie wspominał o komunii. Nigdy nie pytał, jak się czuję. Jakby te 4 godziny w kuchni były najnaturalniejszą rzeczą na świecie. Agnieszka w ogóle nie dzwoniła, ale Zuzia tak. Moja słodka wnuczka dzwoniła co kilka dni, opowiadając o szkole, o przyjaciółkach, o tym, że ma nadzieję, iż babcia znowu przyjdzie ją odwiedzić. W jej głosie słyszałam niewinność, której nie chciałam burzyć. Ona nie miała pojęcia o tym, co stało się naprawdę. Dla niej był to po prostu dzień, w którym babcia pomagała w kuchni. Każda rozmowa z Zuzią przypominała mi, dlaczego to robię. Nie z zemsty, z miłości. Z potrzeby ochrony jedynej osoby w tej rodzinie, która nadal patrzyła na mnie z czystym uczuciem. Zaczęłam planować. Sprawdziłam kontrakt z hotelem. Rzeczywiście figurowałam jako główny organizator imprezy. To znaczyło, że miałam prawo do rezerwacji sali na przyszłe wydarzenia. Recepcjonistka była bardzo miła, gdy zadzwoniłam z pytaniem o możliwość organizacji kolejnej imprezy. Powiedziałam, że chciałabym zorganizować przyjęcie z okazji rocznicy komunii mojej wnuczki, Że był to tak piękny dzień, iż chciałabym powtórzyć go za rok, może w nieco mniejszym gronie, ale z tymi samymi ludźmi. Dziewczyna w recepcji była zachwycona. Opowiedziała mi o pakietach rocznicowych, o możliwości rezerwacji tej samej sali, nawet o tym, że mogą użyć tych samych dekoracji. Wszystko brzmiało perfekcyjnie. Umawiając się na spotkanie w sprawie szczegółów, dodałam jeszcze jedną prośbę. Czy byłoby możliwe zainstalowanie systemu nagłośnienia? Chciałabym wygłosić mowę, powiedzieć kilka słów o tym, jak wiele znaczy dla mnie rodzina. Nie było żadnego problemu. Przez następne miesiące gromadziłam materiały. Nie była to łatwa praca. W końcu miałam już 72 lata i technologia nie była moją mocną stroną. Ale nauczyłam się obsługiwać telefon z kamerą. Nauczyłam się, jak zapisywać rozmowy. Najbardziej bolesne było to, że nie musiałam długo czekać na materiał dowodowy. Tomek i Agnieszka rozmawiali o mnie przy Zuzi. Dziecko, nieświadome okrucieństwa dorosłych, powtarzała mi ich słowa z niewinnością, która rozdzierała mi serce. Mama mówiła, że babcia jest naiwna, że łatwo ją wykierować, bo desperacko potrzebuje akceptacji rodziny, że to była doskonała okazja, żeby sprawdzić, jak daleko może się posunąć. Tata mówił, że byłam zbyt miękka dla Zuzi, że rozpieszczam ją prezentami i uwagą, przez co dziecko ma nierealistyczne oczekiwania wobec dorosłych. Ale najgorsze było to, co powiedziała Agnieszka o pieniądzach, że 12 tysięcy to dla mnie pestka, że nauczyciele na emeryturze mają świetne pensje i nie mam na co wydawać pieniędzy, więc równie dobrze mogę płacić za rodzinne imprezy, że następnym razem może poprosi mnie o więcej, może przerobią całą kuchnię w mieszkaniu. Śmiała się, gdy to mówiła. Przez 3 miesiące zbierałam takie perełki. Nagrywałam rozmowy telefoniczne, w których Agnieszka opowiadała swoim przyjaciółkom o tym, jak sprytnie wykorzystała moją desperację. Notowałam komentarze Tomka o tym, że powinienem dawno temu postawić mi granice, ale że jest mi wygodnie, gdy płacę za wszystko. W międzyczasie byłam dla nich miła jak zawsze. Dzwoniłam, pytałam o zdrowie, oferowałam pomoc. Grałam rolę kochającej babci i teściowej, która nie ma pojęcia o tym, co się za jej plecami dzieje. Bo miałam plan. 6 miesięcy po komunii Zuzi zadzwoniłam do Tomka z propozycją. Powiedziałam, że chciałabym zorganizować małą imprezę z okazji półrocznicy komunii wnuczki. Nic wielkiego, tylko najbliższa rodzina i kilku przyjaciół. Mała kolacja, żeby uczcić to, jak pięknie Zuzia radzi sobie z nową odpowiedzialnością, jaką niesie za sobą przyjęcie pierwszej komunii świętej. Tomek był zachwycony. Agnieszka jeszcze bardziej. Rezerwowałam tę samą salę w hotelu Paradise. Ten sam pokój, gdzie 6 miesięcy wcześniej zmywałam naczynia, podczas gdy moja rodzina bawila się bez mnie. Tym razem jednak wszystko będzie inaczej. Tym razem to ja będę miała mikrofon. Przygotowywałam się jak do najważniejszego wystąpienia w życiu. Napisałam mowę, przećwiczyłam ją przed lustrem setki razy. Każde słowo, każda pauza, każda infleksja, wszystko musiało być perfekcyjne. Kupiłam sobie nową sukienkę.
Elegancką, granatową, która podkreślała godność, jaką chciałam emanować w tym momencie. Poszłam do fryzjera, zadbałam o manicure. Jeśli miało to być moje ostatnie wystąpienie przed tą rodziną, chciałam wyglądać na kobietę, która wie, ile jest warta. Dzień imprezy był słoneczny, ciepły, idealne warunki na to, co planowałam. Przyszłam do hotelu 2 godziny wcześniej, żeby wszystko sprawdzić. Recepcjonistka pamiętała mnie i była bardzo pomocna. System nagłośnienia działał perfekcyjnie. Mikrofon był bezprzewodowy, co oznaczało, że będę mogła się swobodnie poruszać po sali. Goście zaczęli przychodzić o 7:00. Tomek i Agnieszka przyszli pierwsi, z Zuzią ubrana w piękną, różową sukienkę. Moja wnuczka rzuciła mi się w objęcia, szczęśliwa, że znowu będziemy świętować razem. Serce na sekundę mi się ścisnęło. To będzie najcięższe dla niej, ale nie miałam wyboru. Nie mogłam pozwolić, żeby rosła w rodzinie, która uczy ją, że można wykorzystywać ludzi, którzy nas kochają. Przyszli też inni goście. Kuzynka Tomka z mężem, dwójka przyjacióły z pracy Agnieszki, sąsiadka z dziećmi. Wszystkie razem 12 osób. Doskonała ilość świadków. Kolacja przebiegała miło. Rozmawialiśmy o szkole Zuzi, o planach wakacyjnych, o tym, jak szybko dzieci rosną. Agnieszka była wyjątkowo miła dla mnie, dziękowała za organizację imprezy, mówiła, jak to wspaniałe, że mogę pozwolić sobie na takie gesty. Tomek stale sprawdzał telefon, jakby szukał wymówki, żeby wcześnie wyjść. Ale nie będzie mógł wyjść przed moją mową. Po deserze poprosiłam kelnera o mikrofon. Wszyscy spojrzeli na mnie z zaciekawieniem, szczególnie Zuzia, która uwielbiała, gdy byłam w centrum uwagi. Wstałam, włączyłam mikrofon i poczekałam, aż wszyscy ucichną. Zaczęłam spokojnie, ciepło. Mówiłam o tym, jak wiele dla mnie znaczy rodzina, jak ważne są wspólne chwile, jak bardzo cenię sobie możliwość bycia częścią życia mojej wnuczki. Goście słuchali z uśmiechem, niektórzy kiwali głowami ze zrozumieniem. Tomek i Agnieszka również się uśmiechali, pewni siebie, że to będzie kolejny spektakl uległej babci, która publicznie wyraża wdzięczność za to, że pozwalają jej wydawać pieniądze na rodzinę. Ale potem zmieniłam ton. Opowiedziałam o komunii sprzed 6 miesięcy. O tym, jak szczęśliwa byłam, mogąc pokryć koszty tej pięknej uroczystości. O tym, jak bardzo zależało mi na tym, żeby ten dzień był perfekcyjny dla Zuzi. Agnieszka nadal się uśmiechała, ale w jej oczach zauważyłam pierwsze oznaki niepokoju. Opowiedziałam o tym, co stało się potem, o tym, gdzie zostałam posadzona, o tym, jak zostałam poproszona o pomoc w kuchni, o 4 godzinach zmywania naczyń, podczas gdy rodzina bawiła się w sali, za którą zapłaciłam. Sala była teraz kompletnie cicha. Nawet Zuzia przestała się wiercić na krześle, wyczuwając, że dzieje się coś ważnego. Tomek próbował mnie przerwać, ale podniosłam rękę i kontynuowałam. Opowiedziałam o 20 złotych, o tym, jak mój syn, którego wychowałam sama, pracując w 3 miejscach, żeby zapewnić mu wykształcenie, dał mi 20 złotych za 4 godziny pracy po tym, jak zapłaciłam 12 tysięcy za imprezę. Atmosfera w sali zmieniła się całkowicie.
Goście patrzyli na Tomka i Agnieszkę z mieszaniną szoku i odrazny. Kuzynka Tomka osłoniła usta dłonią, jakby nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Ale to nie był koniec. Wyciągnęłam telefon i odtworzyłam nagrania. Głos Agnieszki wypełnił salę, jej śmiech, gdy opowiadała przyjaciółce o tym, jak łatwo manipulować naiwną babcią. Jak będzie mogła wykorzystać mą desperację do kolejnych wydatków. Potem głos Tomka omawiającego ze współpracownikiem, jak wygodnie jest mieć matkę, która płaci za wszystko, podczas gdy on może wydawać własne pieniądze na rzeczy, które naprawdę chce. Z każdą sekundą nagrania Agnieszka stawała się coraz bledsza. Tomek próbował wstać, ale jego żona złapała go za rękę, jakby chciała go zatrzymać. Gdy skończyłam odtwarzać nagrania, w sali panowała martwa cisza. Wtedy powiedziałam ostatnią rzecz, którą przygotowałam. Poinformowałam wszystkich, że to była moja ostatnia inwestycja w tę rodzinę. Że od dziś każdy grosz, który wydaję na prezenty, na imprezy, na cokolwiek związanego z moim synem i jego żoną, będzie miał jednego, jedynego beneficjenta, mią wnuczkę Zuzię. Powiedziałam, że założyłam dla niej konto, na którym będę odkładać pieniądze, które wcześniej wydawałam na rodzinne okazje, że gdy skończy 18 lat, będzie miała fund uducyjny, który pozwoli jej na studia w dowolnym miejscu na świecie, z dala od rodziców, którzy uczą ją, że można wykorzystywać ludzi, którzy nas kochają. Powiedziałam też, że każdy w tej sali ma prawo wiedzieć, jak wygląda prawdziwa twarz tej rodziny. Że każdy ma prawo wiedzieć, że gdy zapraszają ich na imprezy opłacone przez babcię, to ta sama babcia zmywa potem naczynia w kuchni. Gdy skończyłam, oddałam mikrofon kelnerowi i usiadłam. Sala eksplodowała. Kuzynka Tomka wstała i wyszła, ciągnąc za sobą męża. Przyjaciółki Agnieszki siedzieli jak skamieniały, nie wiedząc, gdzie podziać wzrok. Sąsiadka chwyciła swoje dzieci i również zaczęła się zbierać do wyjścia. Tomek w końcu znalazł głos. Krzyczał na mnie, że to było niesprawiedliwe, że przesiam ich przed obcymi ludźmi, że to rodzinne sprawy powinny pozostać w rodzinie. Odpowiedziałam mu spokojnie, że miał rację. To były rodzinne sprawy. I gdyby traktował mnie jak rodzinę 6 miesięcy temu, zostałyby rodzinnymi sprawami. Agnieszka płakała. Nie płakała z żalu czy skruchy, płakała ze złości i upokorzenia. Prosiła gości, żeby jej nie słuchali, żeby nie wierzyli w te nagrania, że to wszystko zostało wyrwane z kontekstu. Ale nikt już nie słuchał. Jedna po drugiej rodziny wychodziły z sali. Niektórzy rzucali na odchodne spojrzenia pełne wymowy w stronę Tomka i Agnieszki. Inni po prostu wychodzili w milczeniu, jakby chcieli jak najszybciej znaleźć się poza zasięgiem tego dramatu. W końcu zostaliśmy tylko we troje. Ja, Tomek i Agnieszka. Zuzia wyszła wcześniej z sąsiadką, która zaproponowała, że zabierze ją do domu i będzie na nią czekać, aż rodzice się uspokoją. Tomek podszedł do mnie, jego twarz była czerwona od gniewu. Powiedział, że zniszczyłam jego życie, że przez moją zemstę jego żona będzie się wstydzić pokazywać między ludźmi.
Że Zuzia będzie cierpieć z powodu tego, co zrobiłam. Spojrzałam na niego, na tego mężczyznę, którego kochałam bezwarunkowo przez 42 lata i poczułam nic. Pustkę, gdzie kiedyś było ciepło. Powiedziałam mu, że jego życie zniszczył on sam, że nikt nie kazał mu traktować własnej matki jak służącej, że nikt nie zmuszał go do tego, żeby pozwolić żonie mnie poniżać. Powiedziałam też, że Zuzia będzie cierpieć, ale nie z mojego powodu. Będzie cierpieć, bo rodzi się z rodzicami, którzy nie umieją okazywać szacunku ludziom, którzy ich kochają. Agnieszka w końcu przestała płakać i spojrzała na mnie z czymś, co mogłabym określić jako nienawiść. Powiedziała, że jestem żałosną starszą kobietą, która nie potrafi zaakceptować tego, że syn już nie potrzebuje mamy, że moja zemsta to znak desperacji i żałości nad sobą. Uśmiechnęłam się do niej. Pierwszy szczery uśmiech tego wieczoru. Powiedziałam, że może ma rację. Może jestem żałosna, ale przynajmniej nie jestem oszustką, która wykorzystuje miłość innych ludzi dla własnych korzyści. Powiedziałam też, że ma teraz to, czego zawsze chciała, rodzinę bez wtrącającej się babci. Że może teraz sama płacić za wszystkie imprezy, wszystkie prezenty, wszystkie przyjęcia, ale ostrzegłam ją też przed jedną rzeczą. Zuzia będzie miała 18 lat za 10 lat. I kiedy przyjdzie moment, gdy będzie musiała wybrać między rodzicami, którzy nauczyli ją, że można wykorzystywać ludzi, a babcią, która zadbała o jej przyszłość, to zobaczymy, kto ostatecznie wygra. Wyszłam z sali, zostawiając ich samych z rachunkiem za imprezę, którą tym razem opłaciłam z góry, jako ostatni prezent dla syna, który przestał być moim synem. 3 miesiące minęły od tamtego wieczoru. Tomek dzwonił dwa razy. Raz, żeby mnie przeklinać, drugi raz, żeby prosić o wybaczenie i pieniądze na remont mieszkania. Na oba telefony odpowiedziałam tak samo, że numer, który zna, został zdeaktywowany i jeśli chce się ze mną kontaktować, może to robić przez prawnika. Agnieszka nie dzwoniła w ogóle, ale Zuzia tak. Moja słodka wnuczka dzwoni co kilka dni z nowego telefonu, który dla niej kupiłam. Rodzice nie wiedzą o tym telefonie. To nasz sekret. Opowiada mi o szkole, o przyjaciółkach, o tym, że marzy o podróży do Paryża, bo widziała film o wieży Eiffla. Nie mówi o rodzicach, nie opowiada o atmosferze w domu. Jest za mądra jak na swój wiek. Już rozumie, że rodzina to nie tylko ludzie, którzy się kłócą przy kolacji. Co tydzień kładę na jej konto 2000 złotych. Za 10 lat będzie miała wystarczająco dużo, żeby studiować gdzie chce, mieszkać gdzie chce, być kim chce, niezależnie od rodziców. A ja? Ja spoglądało się na swoje odbicie w lustrze i widzę kobietę, która w końcu nauczyła się stawiać granice. Kobietę, która nie pozwoli już nikomu wykorzystywać swojej miłości. Czy żałuję tego, co zrobiłam? Nie, ani przez sekundę. Czy było to okrutne? Tak, było. Ale czasem okrucieństwo to jedyny język, który rozumieją ludzie, którzy za długo korzystali z cudzej dobroci. Teraz, gdy siedzę w swojej kuchni z herbatą i słucham, jak Zuzia opowiada mi przez telefon o swoich planach na przyszłość, wiem, że podjęłam dobrą decyzję. Straciłam syna, ale uratowałam wnuczkę.
A to jest wymiana, na którą zawsze będę mogła liczyć. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.